Może zatem Chorzowie tutaj niebiescy także wygrają. Jeśli mielibyśmy Bruk-Bet zastosować jaki taki, jako taki marker przed dzisiejszym.
I widzimy tutaj składy.
Skład ruchu: Martin Turk, przed nimi dwadzieścia pięć Mijuszkowicz, siedem Baranowski, cztery.
Ale są następni piłkarze. To, co mówił trener Szulczek, wchodzą, mają swoją szansę dzisiaj się pokazać. Zobaczymy, jak się zaprezentują ci nowi zawodnicy w dzisiejszym spotkaniu.
Gospodarze grający dzisiaj na niebiesko rozpoczęli pierwszą część spotkania. Odzyskana piłka przez gości.
Że nie ma pierwszej piłki, musi skakać i próbować zebrać drugie, drugą.
Mateusz Szwoch wybijał piłkę Edmundson. Ta wraca do Szwocha. Przeszkadza Ivan Salvador i kończy pierwszą połowę Tomasz Musiał. Chyba jednak rozczarowanie, bo jak na lekarstwo dobrych, dynamicznych akcji, jak na lekarstwo celnych strzałów. siedem Barnowski, osiem Pacheco, czternaście Kun, dwadzieścia jeden Brzozowski, sześćdziesiąt sześć Salvador, osiemnaście Jimenez. Rozpoczął drugą połowę meczu swoim gwizdkiem Tomasz Musiał. To jego drugie spotkanie w Betclic pierwszej lidze w tym sezonie. A wiemy, była ta pauza. Świetnie się pokazał ostatnio w spotkaniu z Bruk-Betem Termalicą. Bramka Sekulskiego, udział w golu Hiszpańskiego. Alamawi także dwa gole w trzech spotkaniach, a teraz szansa Ibana Salvadora.
Możemy powiedzieć zdecydowanie ławka jest e, ciekawa.
Zobacz, Jimenez, który się świetnie znalazł między graczami.
W ustawieniu cztery jeden cztery jeden jest taką typową szóstką w środku pola.
Pacheco. Dominik Kun faulowany, rzut karny dla Wisły. Protestują gracze ruchu. Mamy V A R, Paweł Malec, Albert Różycki. Ale zobaczymy, ta powtórka może nam sporo wyjaśnić. Składa się do strzału Kun. Oj, z Dawidem Szulczkiem spotkali się tylko raz. Wtedy był remis. Podbiegnie do monitora i sam zobaczy Tomasz Musiał.
Tak, mówiliśmy o tym, że Tomek Musiał jest to bardzo doświadczony sędzia, więc na pewno sobie poradzi z taką sytuacją. My możemy tylko mówić tutaj z daleka, jak ona wyglądała, ale
No, w tej chwili to widzimy tyle, co widzi Tomasz Musiał. Nie, no absolutnie, tutaj nie ma faulu.
nie, absolutnie.
Stoi, zajął pozycję, ucieka wręcz z nogami. Barański. A Tomasz Musiał anulować podyktowaną wcześniej jedenastkę.
Ta świetna decyzja właśnie pana sędziego.
Kun. A Maui świetnie z pierwszej piłki do Barnowskiego. Trójką atakują Płocczanie. Jimenez! Martin Turk.
Jaka jest różnica między piłkarzami Ruchu Chorzów a Wisłą Płock w czasie fazy przejściowej? Tutaj
Albo w polu karnym, albo dwójka Mezgrani Jadkonis przed linią szesnastego metra. Mateusz Szwoch.
Mateusz Szwoch, wybili Płocczanie, zebrał Mezgrani. Ruszył Belg, będzie dośrodkowanie. Króciutko to zagrał. Atkonis. Ventura. Ruch nie wygra. W piątej kolejce po raz pierwszy wiosną dwa tysiące dwudziestego piątego roku Wisła, piąty mecz wiosną, piąty bez porażki.